Wymień trzy powody do przeprosin.
Yy, zdrada, nieprzyniesienie kwiatów i pobicie jej mamy.
Co? Gramy szybko w pięć sekund, sześć pytań, za każdą masz piątkę. Zobaczymy, jak ci pójdzie. Wymień trzy męskie części ciała.
Ręka, głowa, noga.
Bardzo dobrze. Wymień trzy określenia na atrakcyjną osobę płci przeciwnej.
A, kurde, nie wiem.
Wymień trzy kłamstwa, które mówisz na pierwszej randce.
A, je, jesteś ładna, lubię cię, nie, nie chciałem się spóźnić.
Okej. <laughs> Kłamstwo takie?
E, sorry, Sonia.
Wymień trzech celebrytów, którzy nie powinni być celebrytami.
O kurde, e, Daniel Magical, Nikola Magical, ta Gosia, czy jak ta Sara.
O, już po czasie, po czasie ten trzeci.
A, nie, nie, nie znoszę ich, dla mnie są idioci po prostu.
Nie lubisz magikalów?
No uważam, że ktoś, jak wiesz, jak celebrytą jest, to powinien z jakiejś, albo faktycznie ma talent, albo z czegoś mądrego nim być, a nie, że po prostu robi z siebie idiotę w internecie.
Wymień trzy słowa, które wypowiadasz w złości.
Kurde blaszka, niech to Donald świśnie i kurde.
Kurde, kurde chyba było dwa razy.
Nie, bo kurde blaszka i bo kurde.
Dobra, kurde blaszka, zaliczamy, zaliczamy. Oryginalne buty i ubrania najtaniej w Polsce. Wysyłka dwadzieścia cztery godziny oraz możliwość płatności za pobraniem. Samplestore kropka p l.